Zanim rozpoczniemy tą roboczą część, jeszcze słowo księdza arcybiskupa Barrio Barrio do uczestników konferencji. Europa widziana z Santiago. Z wielką radością dowiedziałem się, że tegoroczna konferencja poświęcona została aktowi europejskiemu błogosławionego Jana Pawła drugiego i renesansowi drogi świętego Jakuba. Z pewnością odczuwamy potrzebę systematycznego pogłębiania w spokoju tego, co papież nazwał Europą ducha. Niezależnie od trudności gospodarczych, które, jak się powszechnie wydaje, wyznaczają szybko tempo życia, entuzjastyczne nastawienie, z jakim przyjęto wspólną walutę, wprowadziło znaki niepokoju utrudniające otwarcie szerokiego wachlarza rozważań na temat nowej Europy, do której początków powinno się powrócić. Koniecznym jest odzyskanie duszy tego starego kontynentu, wzywanego do przekształcenia się w odmienną latarnię cywilizacji, nawiązując do przesłania papieskiego w katedrze Santiago de Compostela podczas wizyty apostolskiej w Hiszpanii tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Santiago kieruje do Ciebie, stara Europo, wołanie pełne miłości. Odnajdź siebie samą, bądź sobą, odkryj swoje początki, tchnij życie w swoje korzenie. Tchnij życie w te autentyczne wartości, które sprawiły, że Twoje dzieci dzieje były pełne chwały, a Twoja obecność na innych kontynentach dobroczynna. Odbuduj swoją jedność duchową w klimacie pełnego szacunku dla innych religii, dla prawdziwych swobód. Możesz jeszcze być latarnią cywilizacji i bodźcem postępu dla świata. Inne kontynenty patrzą na Ciebie i spodziewają się po Tobie tej samej odpowiedzi, jaką święty Jakub dał Chrystusowi: mogę. Gdybyśmy tylko zadowolili się korą tego tysiącletniego europejskiego drzewa, nie odkrywając jego autentycznych soków żywotnych, dzięki którym rozkwita i wydaje owoce, ten kontynent o długiej historii i dużych obecnych możliwościach, byłoby to godnym pożałowania. Prawdą jest, że poszczególne narody tworzą fundament, na którym należy zrekonstruować Europę, której tożsamość rodzi się na szlakach pielgrzymkowych wiodących do Santiago de Compostela. O tym, że trzeba umacniać żywą i skuteczną świadomość europejską, pisał Moreno Bes. Wzmacnia się świadomość wraz z nauką o naszej wspólnej przeszłości, o początkach Europy i jej fundamentach. Europejczyk odczuwa dziś konieczność budowania swych zachowań na wartościach uznawanych i akceptowanych przez wszystkich z uwzględnieniem wymiaru etycznego i moralnego, który pomaga w uporządkowaniu wartości, kształci w rozpoznawaniu czynów i musi przewyższać aspekt polityczny. Papież Paweł szósty powiedział: Żywimy ponadto przekonanie, że wiara katolicka może być współczynnikiem o niezrównanej wartości, aby napawać siłą ducha tę kulturę zasadniczo jednolitą, która powinna stanowić duszę Europy zjednoczonej społecznie i politycznie. Obiektywne spojrzenie na duchowo-moralną historię Europy prowadzi nas do potwierdzenia, że cała Europa otrzymuje z tradycyjnego dziedzictwa religii Chrystusowej wyższość w swych zasadach, prawa, szlachetność, szlachetność wielkich idei, swego humanizmu i bogactwo zasad, które wyróżniają i wzmacniają jej cywilizację. W dniu, w którym Europa odrzuciłaby owo fundamentalne dziedzictwo dziejowe, przestałaby istnieć. Historia świętych lat kompostelańskich potwierdza, że pielgrzymowanie do grobu świętego Jakuba Apostoła umacniało się powoli, stopniowo nabierając znaczenia nie tylko dla Europy, ale także dla innych kontynentów. Rok Święty tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi, przeżywany w duchu europejskim, posiada znaczący akcent duszpasterski wynikający z wizyty apostolskiej błogosławionego Jana Pawła drugiego w Hiszpanii. Na jej zakończenie w katedrze w Santiago de Compostela Ojciec Święty odczytał akt europejski. Papież skierował swe słowa do Europy w obecności przedstawicieli instytucji europejskich, uniwersytetów, zgromadzeń zakonnych, licznych dostojników kościelnych reprezentujących episkopat europejski. W swej przedmowie o bogatej treści i formie Ojciec Święty stawia dokładną diagnozę dotyczącą europejskiego kryzysu duchowego, co stanowi kamień milowy w historii dzisiejszej Europy. Minęło trzydzieści lat. Po raz kolejny proroczy charakter słów błogosławionego Jana Pawła drugiego sprawił, sprawdził się w zaistniałych faktach. Do rozpoczęcia roku świętego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego inne wydarzenie zaznaczyło kierunek i umocniło dzieje Jakubowe. Były to czwarte Dni Młodzieży zorganizowane w Santiago de Compostela w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Długie przygotowania, jakie poprzedziło to wydarzenie, czynny udział młodych pielgrzymów z całej Europy wraz z młodymi grupami młodzieży z innych kontynentów, a także obecność papieża pod koniec Dni Młodzieży pozostawiły niezatarty ślad w historii pielgrzymowania do Santiago. Bez najmniejszej wątpliwości możemy powiedzieć, że w późniejszych dekadach spowodowało to wzrost zainteresowania pielgrzymowaniem Jakubowym, traktowanego jako doświadczenie duchowe dla wielu osób i licznych instytucji Kościoła. Nowa ewangelizacja była przedstawiona jako coś niezbędnego dla Europy, gdzie spotykamy człowieka, który stara się zapomnieć o śmierci, co objawia się straszliwą utratą nadziei w społeczeństwie coraz bardziej zsekularyzowanym, mówił papież Jan Paweł drugi. Wobec kryzysu wartości narzuca się naglący obowiązek, aby ofiarować mężczyznom i kobietom z Europy wyzwalające przesłanie Ewangelii. Nie możemy zapomnieć o chrześcijańskim wymiarze Europy. Świadectwa Ozannam łączą się Na całe nasze myślenie europejskie, a całe nasze myślenie europejskie zyskuje znaczenie poprzez chrześcijańskich poprzedników. Europejczyk może nie wierzyć w prawdziwość wiary chrześcijańskiej, ale wszystko to, co mówi, w co wierzy i czyni, wypływa z kulturowego dziedzictwa chrześcijańskiego i tylko nabywa znaczenia w odniesieniu do tego dziedzictwa. Jedynie kultura chrześcijańska mogła wydać Woltera czy Nietzschego. Kultura europejska nie będzie mogła przeżyć całkowitego zaniku wiary chrześcijańskiej. Gdyby chrześcijaństwo zniknęło, cała nasza kultura zniknęłaby wraz z nim. Jan Paweł drugi powie, historia kształtowania się narodów europejskich rozwija się równolegle z ich ewangelizacją do tego stopnia, że granice Europy pokrywają się z zasięgiem przenikania Ewangelii. Po dwudziestu wiekach historii, pomimo krwawych konfliktów, w których narody Europy stawały naprzeciw siebie i pomimo duchowych kryzysów, jakie odcisnęły swoje piętno na życiu kontynentu, do tego stopnia, że przed świadomością współczesną stają poważne znaki zapytania co do jego przyszłych losów. Trzeba więc stwierdzić, że tożsamość tożsamości europejskiej nie można zrozumieć bez chrześcijaństwa i że w nim właśnie znajdują się te wspólne korzenie, z których wyrosła i dojrzewała cywilizacja Starego Kontynentu, jego kultura, dynamika, jego przedsiębiorczość, jego zdolność do konstruktywnej ekspansji także na inne kontynenty. Jednym słowem to wszystko, co stanowi o jego chwale. Pielgrzymowanie do Santiago de Compostela wykracza poza wymiar kulturowy i historyczny. Posiada walor stawiający współrządzącym wspólnej cywilizacji europejskiej pielgrzym, który rusza obecnie na szlak, aby oddać cześć przy grobie apostoła, dysponujący wiedzą geograficzną, historyczną i kulturową, nie wyobraża sobie, w jakim stopniu głębokie przeżycie duchowe zmieni jego życie i wygeneruje znaczące skutki w otoczeniu, w którym będzie wzrastać. Pielgrzym zatem zamienia się w, propaga- w propagatora kultury pielgrzymowania i jego walorów chrześcijańskich, takich jak nawrócenie, służba, solidarność, świadomość, transcendencja. Na tych wartościach odnowi się Europa ducha, która musi pielgrzymować ze świadomością, że istnienie jest darem i zadaniem dla człowieka, że człowiek jest rzeczywistością świętą i nienaruszalną, a bliźni jest tym, za którego każdy z nas jest odpowiedzialny. Nie można niczego budować, nie dbając o drugiego. Podpisał Julian Barrio Barrio, arcybiskup Santiago de Compostela. Ksiądz arcybiskup także zaprasza wszystkich na drugą część konferencji do Santiago w dniu, w którym jest dokładna data i trzydziesta rocznica wygłoszenia Aktu Europejskiego. Także ja też zapraszam na pielgrzymkę od szóstego do dwunastego listopada. Bardzo proszę pana profesora Jackowskiego, aby zechciał rozpocząć tą pierwszą część naukową i zapraszam tutaj do prezydium.